Siemano kolano, właśnie skończyłem live'ika, na którym pytaliście, skąd mam taką teksturę belek, więc przychodzę z pomocą. Tak więc jak już pobraliście teksturę belek z opisu i macie już ją na pulpicie, to wypakowujecie ją przy pomocy WinRARa. Właśnie tak jak ja to zrobiłem teraz. Tak, i jak już macie wypakowaną teksturę, odpalacie to. I tutaj do tego poziomu odpalacie ten folder. Wtedy wchodzicie na dysk, na którym macie zainstalowanego farminga. Ja akurat mam na dysku C. Jeśli macie farminga na Steamie, to wchodzicie tutaj w Steam, Steam Apps, Common, Farming Simulator 22, Data i tutaj jest taki folder jak obiekt. Tutaj w ten folder wchodzicie i podmieniacie te tekstury. Znowu się cofacie do folderu, który wypakowaliście i klikacie Ctrl A, Ctrl C, to możecie już sobie na pasek wyłączyć. I tutaj robicie Ctrl V i zamień pliki w miejscu docelowym. I już macie tekstury. Tak właśnie oto wygląda tekstura siana. Myślę, że zdecydowanie lepiej niż ta oryginalna. Ta jest bardziej taka polska, jak i również pasuje na zagraniczne mapy. A tak właśnie wygląda tekstura słomy. Myślę, że ta jest znacznie zdecydowanie lepiej. Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Żółwik i piąteczka dla was. Dobra.